Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem i dziś zapraszam Was na drugą część pustaków z lipca. No i zaczniemy od takiego maleństwa. To jest żel pod prysznic The Body Shop, wersja kokosowa. Tu było sześćdziesiąt mililitrów, to była taka wersja kremowa, bardzo przyjemnie pachniał, natomiast muszę Wam powiedzieć, czy coś się zmieniło w moich odczuciach, czy coś się zmieniło w żelach pod prysznic tej marki, że ta buteleczka naprawdę na długo mi nie starczyła. Z tego co pamiętam, bo nieraz miałam żele pod prysznic, że one były mega wydajne, natomiast to starczyło mi może na trzy czy cztery kąpiele, gdzie ja używam gąbki, więc bardzo szybko się skończyło. Mam jeszcze chyba cztery różne czy pięć z tego właśnie boksa, który kupiłam sobie jakiś czas temu. No i zobaczymy, czy tylko ta wersja kremowa się zmieniła, czy te inne żele też tak będą niewydajne. No ale oczywiście jak zużyję, to dam Wam znać. Coś do kąpieli z Isany, duże opakowanie płynu do kąpieli o zapachu lawendy, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Pięknie pachnie, dość fajna pianka się robi w wannie, nie trzeba dużo tego produktu wlać, żeby wiecie, była chwila przyjemności przy wieczornej kąpieli. No i od czasu do czasu ja lubię powrócić właśnie do tej wersji zapachowej. Do włosów mam tu zużytą moją ulubioną odżywkę z Garniera Botanic Therapy i to jest mleko kokosowe i makadamia. dwieście mililitrów, przepięknie pachnie ta odżywka, jest dość gęsta, jest dość wydajna, nie przytłuszcza, nie obciąża włosów. No i lubię od czasu do czasu do niej powrócić. No i muszę sobie już kupić, bo nie mam więcej. Dwa zużyte opakowania dezodorantu Nivea, ale to jest to mniejsze opakowanie. W każdym razie ten granatowy dezodorant jest dla mnie świetny. Trzyma świeżość przez cały dzień, przepięknie pachnie. Trochę niestety zostawia ślady na czarnych ubraniach, więc trzeba z nim uważać, ale i tak go lubię za to, jak działa. Jedyny męski produkt, który tutaj mam, to jest żel do golenia z Gillette. Dla mnie najlepszy produkt do golenia. Używa go u mnie cała rodzina. Bardzo dobrze się właśnie goli, czy pachy, czy nogi. I delikatnie pachnie męsko, ale wiecie, po umyciu to nie zostaje na skórze. Bardzo wydajny produkt i mogę go Wam spokojnie polecić. Teraz niech coś będzie może z kolorówki, bo też coś zużyłam. Puder z Ecocery, puder bambusowy, tu jest osiem gramów, bardzo wydajny produkt. To jest w ogóle biały puder, oczywiście sypki, tu macie fajne siteczko, można sobie wysypać na zakrętkę i ja zawsze nakładam ten puder pędzlem, to połączenie mi się sprawdza idealnie. Puder bardzo ładnie wygląda na mojej skórze, matowi skórę na wiele godzin, ale też nie jest skóra biała. Bardzo lubię, bardzo wydajny. Oczywiście kolejne opakowanie mam na dole i używam.
No i jeszcze jedna rzecz z kolorówki. To jest baza pod cienie z Essence, tu jest cztery mililitry. Baza jest bardzo, bardzo wydajna. Powiem Wam, że ja sobie nawet tutaj ten stoper wyciągnęłam, ale już używałam jej tak bardzo długo, że już tej resztki nie wygrzebywałam, zostawiłam, bo już się bałam używać to na oczy. W każdym razie produkt bardzo wydajny, przykrywa wszelkiego rodzaju jakieś żyłki zasinienia na powiekach. No i przede wszystkim cienie utrzymają się zdecydowanie dłużej. Oczywiście mam kolejne opakowanie na dole w łazience i używam. I jeszcze jedna rzecz, w sumie makijażowa. Gąbeczka z Real Techniques. To była jakaś wersja, nie wiem, chyba limitowana. Ja to miałam w ogóle w kalendarzu z Douglasa. No i muszę Wam powiedzieć, jaki przeżyłam szok, jak po dwóch dniach gąbka zaczęła mi pękać i się kruszyć. Ja nie mam jakichś długich paznokci, żeby, wiecie, gdzieś tam poniszczyć tą gąbkę. Tym bardziej, że to nie jest moja pierwsza gąbeczka, którą używam. Bardzo dobrze mi się nakładało podkład tą gąbką. Ona jest mięciusieńka, delikatna. To ścięcie gąbki jest idealnie wyprofilowane. Natomiast gąbka praktycznie niecałe półtorej miesiąca ją używałam i wygląda tragicznie, jakbym używała ją przynajmniej pół roku. E, także wiecie, no poszczępiła się, zrobiły się dziury, zaczęła odpadać, więc musiałam się z nią pożegnać. No i mam mieszane uczucia, jeśli chodzi właśnie o gąbki z Real Techniques. E, czy ja po prostu trafiłam na taką, czy te gąbeczki takie są. Zużyta pasta do zębów Himalaya Complete Care. Gdzieś posiałam opakowanie tekturowe. W każdym razie mniej lubię tą pastę, jak nie ma tamtej mojej Mint Fresh, no to kupuję tą. Ta w ogóle ma kolor taki szary, siny, dziwnie się myła takim kolorem zęby, ale pasta jak najbardziej radzi sobie z odświeżaniem, z domyciem ząbków i nie jest też bardzo mocno miętowa, więc polecam. Płatki z Cien to są te małe płatki, które ja zawsze mam w swojej kosmetyczce, bo używam ich właśnie do toniku. Maxi Krzem, biotyna mocnej, piękne z włosy. Tu jest trzydzieści, nie, tu było czterdzieści pięć kapsułek. W tej mojej podstawowej wersji jest trzydzieści, tu było czterdzieści pięć. Ja cały czas suplementuję się w tej chwili właśnie tymi kapsułkami, bo moje włosy, wiecie, jeszcze nie są w takiej kondycji, jak powinny być po chorobie. Długo się to, bardzo się to długo ciągnie. W każdym razie efekt wzmocnienia jest, więc polecam. O, moje ulubione mydełko do mycia dłoni, tym razem wersję mamy migdałową. W zakupach Wam pokazywałam, że kupiłam soczyste mango. Świetne pianki, dobrze myją dłonie, nie przesuszają skóry, niewiele kosztują i są do kupienia w Lidlu. Jeszcze mamy tutaj coś, o, jakieś maseczki mamy. Powiem Wam, że całkiem sporo masek zużyłam. Dobrze, dobrze mi to idzie. Mamy tutaj kolejną maseczkę z Lomi Lomi. To wiecie, że moja ulubiona marka. To była wersja brokułowa, bardzo dobrze się sprawdziła, idealnie buźka była nawilżona. Tu jest wersja z pomidorami, też bardzo fajnie właśnie skóra wyglądała, była rozświetlona, nawilżona. Ja uwielbiam te maski, jeśli chodzi właśnie o Lomi Lomi.
No i mam jeszcze ogórka. Maskę taką ujędniającą. Generalnie ja widzę po tych wszystkich maseczkach fajne nawilżenie skóry i o to mi właśnie chodzi. Używam sobie zawsze te maseczki rano, przed makijażem wklepuję, później nakładam pielęgnację, makijaż. No i muszę Wam powiedzieć, że skóra wygląda znacznie lepiej. Zużyte małe opakowanie z kalendarza z Yves Rocher to był płyn micelarny, to było pięćdziesiąt mililitrów. Tragedia. Tyle Wam powiem. Buzia ściągnięta, oczy mnie piekły, szczypały, bardzo szybko dzięki Bogu się to skończyło. E, natomiast no, nie jest to wersja, do której wrócę i Wam nie polecam. Mały kremik, który sobie jakiś czas temu kupiłam w Douglasie, Home Spa. Jak to pachniało, kochani, to było coś fantastycznego. Uwielbiam te wersje zapachowe tych kosmetyków, ich do dłoni. Tu jest maleństwo, bo to jest trzydzieści mililitrów, natomiast pięknie pachniał, fajnie się rozprowadzał na dłoniach, ładnie te dłonie pachniały i były nawilżone. Także jak będę miała okazję i będę w Douglasie, to pewnie się pokuszę na kolejne opakowanie. No i mam tu jeszcze dwa produkty. Pierwszy to jest z Yves Rocher żel pod prysznic. Tu był czerwony pieprz i owoc granatu. dwieście mililitrów. Wiecie, że ja zawsze żele pod prysznic bardzo lubiłam. Natomiast tu muszę Wam powiedzieć, że dość długo się męczyłam z tym produktem. Dość długo stał u mnie w łazience pod prysznicem. I tak żeśmy na zmianę z córką go używały. Ani jedna, ani druga coś za bardzo po niego nie chciała sięgać. Niby ten czerwony pieprz tutaj się wybijał, granat, ale to nie jest wersja zapachowa, która mi przypadła do gustu, więc długo go żeśmy zużywały i myślę, że do tej wersji już nie wrócę. I na koniec został mi produkt do termoochrony włosów z Joaśki. Bardzo fajna rzecz, pomaga właśnie chronić włosy, jeśli suszymy włosy ciepłym powietrzem z suszarki. Bardzo fajny jest tutaj ten dyfuzor, tu jest sto pięćdziesiąt mililitrów, pachnie tak trochę pomarańczami. No i muszę Wam powiedzieć, że mam oczywiście kolejne opakowania i udało mi się kupić takie, ten produkt w naturze, więc jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, bo nie muszę już sięgać po niego i zamawiać przez internet. Także produkt się sprawdza, polecam. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część denka. Mam wrażenie, że jak zwykle pędziłam jak rakieta. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!